Zbliża się wielkimi krokami nowy rok. Rok to nowy rozdział w życiu. W nim możemy rozpocząć nowe działania, podjąć nowe wyzwania. Pewnie zastanawiasz się, jak ten nowy rok wykorzystać dla siebie jak najbardziej optymalnie, jak najbardziej efektywnie, żeby jak najwięcej marzeń i swoich celi w nim zrealizować. Powiem Ci dzisiaj, jak można do tego fajnie podejść. Wyznacz sobie trzy priorytety na ten rok, przynajmniej na pierwszy jego kwartał, czyli około trzy miesiące. Czyli takie trzy priorytety, którymi przez trzy miesiące będziesz się zajmować. To krok pierwszy, jeden z najważniejszych, żebyś wiedziała, jaką ścieżkę obrać i którędy podążać. Drugi krok, wypisz swoje sfery życia, czyli obszary, w których działasz, w których funkcjonujesz. Może to być praca, może to być rodzina, może to być jakieś hobby, jakaś pasja, którą robisz po pracy. Obszary, które są w Twoim życiu ważne. Wypisz je sobie. Zastanów się również, jakie pełnisz role w swoim życiu. Czy jesteś matką, żoną, córką, która z tych roli jest dla Ciebie ważna i w której z tych ról będziesz chciała się realizować. Czy jesteś bizneswoman, czy jesteś pracownikiem. Każda z tych roli ma swoje znaczenie i ma też przypisane do nich funkcje oraz zadania, które w swoim życiu realizujesz, a w związku z tym musisz również znaleźć na nie czas. Następnym aspektem jest wyznaczenie sobie celi. Ale cel to pamiętaj o tym, że to jest marzenie z datą realizacji. Czyli jeśli wyznaczasz sobie jakiś cel, to obierz od razu konkretną datę, kiedy on ma się ziścić, kiedy ma się zrealizować, kiedy będzie ta data końcowa, kiedy będziesz chciała go osiągnąć i mieć już na liście do odhaczenia, że to już zrobiłam. Kolejno, rozbij ten swój cel na mniejsze etapy, na mniejsze etapy z konkretnymi również działaniami, czyli rzeczami, które zrobisz, i przypisz im również, zarówno tym mniejszym etapom, jak i konkretnym działaniom, daty ich realizacji, bo wówczas będziesz się bardziej mobilizować, będziesz się pilnować i te działania możesz już wpisać w swój kalendarz na nowy rok. Kolejno, wyznacz działania na konkretne miesiące, tygodnie, a czasami nawet dni, jeśli będzie to możliwe, żeby dane działania podjąć i wykonać. Jeśli na przykład będziesz musiała publikować na przykład takie nagranie, które ja dzisiaj dla Ciebie nagrywam, danego dnia możesz je już wpisać w kalendarz, że tego dnia musisz to zrobić. Natomiast jeśli masz cel, który wymaga dłuższej pracy, możesz to zawrzeć w swoim tygodniu lub miesiącu, w zależności od tego, ile masz swojego czasu, ile czasu chcesz przeznaczyć na ten cel i jak ważny on jest i jak um, wiele działań skupia się na jego osiągnięcie. Jeśli to będzie coś prostego, możesz to zrobić w dzień lub w tydzień. Jeśli będzie to wymagało większej ilości nakładu czasu i, i Twojego zaangażowania, wtedy możesz to zrobić w układzie miesięcznym.
Pamiętaj również o tym, żeby w swój kalendarz wpisać wszelkie urodziny, imieniny, wyjazdy służbowe, szkolenia, wyjazdy rodzinne. Wpisz sobie również ważne uroczystości typu chrzciny, komunie, które wiesz, że w Twojej rodzinie się szykują. Możesz również na swój kalendarz spojrzeć z perspektywy, którą ja uwielbiam i którą praktykuję od lat, wybrania wolnych weekendów. Po to, żebyś mogła je przeznaczyć na coś, co będzie dla Ciebie ważne, albo na edukację, albo na relaks, na wypoczynek, na spędzenie czasu z rodziną. Zajrzyj sobie już teraz, wpisując najprościej w Google oczywiście, dni wolne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I w ten sposób zobaczysz wszystkie wolne dni, które Ci się wyświetlą. Bierzesz kalendarz i planujesz sobie i wówczas okazuje się, że masz na przykład długi weekend majowy, długi weekend przy Bożym Ciele, długi weekend przy świętach wielkanocnych, przy Bożym Narodzeniu i możesz już sobie zaplanować nawet swój urlop. Także zachęcam Cię do tego, żeby z takich podpowiedzi korzystać i w ten nowy rok wejść z takim przytupem. Te swoje cele, priorytety, to wszystko, co jest dla Ciebie ważne, miej gdzieś pod ręką. Wpisz sobie w swój kalendarz, tak żebyś mogła szybko je odnaleźć, szybko do nich wrócić i zawsze o nich pamiętać. Zapraszam Cię do drugiego cyklu, do odcinka, w którym opowiadam o tym, jak wybrać swój kalendarz na nowy rok. Do zobaczenia.